Cześć, witajcie, z tej strony Indon. Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie i zapraszam do oglądnięcia filmiku, który nagrałem podczas testowania mojej nowej karty przechwytywania
Dzień dobry, piękna pogoda, gorąca atmosfera na stadionie. Mecz zapowiada się interesująco. Czego chcieć więcej? Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa serdecznie Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
wideo, to jest Avermedia. I zapraszam Was właśnie na serię, znaczy mam nadzieję, że może się komuś spodoba, jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach, czy robić jeszcze filmik, filmiki z tej serii.
Zapraszamy na wspaniały mecz. Nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka. Drużyna Wolves zagra przeciwko Rockets. Ciekawe, Darku, jaki futbol dziś zobaczymy.
To jest właśnie FIFA dwadzieścia jeden, w którą troszeczkę się zacząłem bawić i stwierdziłem podczas tego testu, jak sprawdzałem filmik, że jednak fajnie wyszedł i postanowiłem zrobić z tego właśnie jakiś tam mały filmik i pokazać Wam na kanale.
Oby nie schowali się za podwójną gardą. Zaczynamy ten spektakl. Przed meczem zastanawialiśmy się, jak gospodarze podejdą do tego spotkania, ale pierwsze minuty chyba rozwiały nasze wątpliwości.
Jest to gra na poziomie klasa światowa w takiej wersji tutaj Squad Battles, ponieważ ja nie jestem jakimś profesjonalnym graczem w FIFA i zacząłem sobie po prostu od jakiegoś czasu się bawić i troszeczkę tam doszedłem do wprawy, ale nie na takiej, do takiej dużej, żeby móc jakoś tam komuś coś tłumaczyć czy uczyć grać.
Mocny pressing na całym boisku jednoznacznie sugeruje, że chcą tutaj narzucić swoje warunki. Tak, zobaczymy. Werner! Jest! Pierwsza bramka w tym meczu! Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń. Może spójrzmy teraz na spokojnie, jak to wpadło.
Jakieś tam podstawy opanowałem i, i, i tutaj właśnie w Squad Battles bardziej sobie preferuję grę indywidualną, co nie znaczy, że nie gram także online, czyli Division, Division Rivals, czy tam drafcik czasami.
Cóż, ewidentnie nie jest to gol sezonu, ale takie sytuacje z bliska też trzeba wykorzystywać, zwłaszcza po akcji całej drużyny. Bramkarz był tu zupełnie bezradny. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
A to jest mecz właśnie, tak jak mówiłem, Squad Battles i na poziomie klasa światowa.
Zobaczymy. Ryzykownie, ale udanie.
Jest to drużyna tutaj ta przeciwna w miarę dość, znaczy no wydawało mi się, że jest dość słaba i będzie łatwy mecz, ale na tyle, że właśnie wybrałem klasę światową, a nie poziom legendarny, bo było kilku zawodników, którzy, którzy właśnie troszeczkę się ich obawiałem, między innymi Suarez, a jak wiadomo, znaczy ci, którzy grają w FIFA, to wiedzą, że w Squad Battles ci lepsi zawodnicy po prostu no, dużo lepiej komputer ich wykorzystuje i, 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 i sprawiają, potrafią sprawić duże kłopoty.
Lacazette. Werner teraz ma piłkę. Okazja teraz przed nim. Gol, jest piłka w siatce, brawo! Haha, można powiedzieć, że rozpamiętywali tę pierwszą straconą bramkę, a tutaj zostali skarceni po raz drugi. Tak, to jest taki szybki knockout.
A tutaj jak widzicie, moja drużyna, którą sobie tam od początku FIFA zacząłem montować i składać pomału, nie jest to jeszcze ta najlepsza, bo to jest początek FIFA dwadzieścia jeden, ale już tak jak widzicie trafiłem Wernera, paru fajnych zawodników.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Kilku kupiłem, ale jeszcze to nie są zakupy takie, bo nie zarobiłem jeszcze tyle pieniędzy w handlu, czy tam z meczy i jakichś nagród, więc no jest to jeszcze taka początkowa.
Drugi gol, mamy dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Tak jak widzicie, Werner, mam go niewymiennego, ale już zdążył strzelić dwa gole.
Oddali piłkę.
Bardzo fajnie mi się nim gra, bardzo fajna karta.
Shelby.
No minusem jest taki, że ma mało tam gwiazdek, sztuczek i, i, i słabszej nogi, bo po trzy, ale, ale jest szybkim zawodnikiem, ma dobre wykończenie, dobre strzały, więc no fajnie się go tutaj
Will Hughes. Przeciwnicy przejmują piłkę. Niezła okazja do kontry.
wykorzystuje. Poza tym tutaj James z Ligi Angielskiej, z Manchester United, no słaby overall, ale, ale fajne ma tempo, dość dobre strzały, także no podania też można go fajnie tutaj wykorzystać.
Muszą szybciej wracać, bo rywale mogą to wykorzystać. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi.
Oczywiście są lepsi zawodnicy, ale tak jak mówię, no to jest początek FIFA, nie ma jeszcze tak dużo trafów i dobrych kart na rynku.
Manu Trigueros. Teraz stracili piłkę.
Dopiero zaczynają wychodzić Ones to Watch, czy jakieś tam e, drużyna tygodnia, więc no, trzeba czekać i liczyć na, na szczęście e, przy otwieraniu jakichś tam paczek.
Dokładne, prostopadłe podanie. Timo Werner. Karny! Tym faulem może zaprzepaścić wszelkie nadzieje swojej drużyny.
No, mamy tutaj karnego. E, zwróćcie uwagę, bo Maguire właśnie sfaulował, nie dostał kartki za, e, za ten faul na polu karnym i, i, i karny właśnie
Masz rację, Darek, tym bardziej, że wygląda na to, że psychicznie w tym meczu oni się nie podniosą. Arbiter bez wahania wskazał na jedenastkę, jednak o dziwo nie pokazał kartki za faul.
na Wernerze notabene.
Najwyraźniej nie chciał karać zespołu dwukrotnie.
Co się potem przełoży właśnie te, to, że nie dostał kartki w późniejszym czasie w meczu, ale zobaczcie, starałem się zrobić to dobrze.
Uznał, że rzut karny wystarczy.
Umieszczenie tego znacznika w jak najbliżej rogu bramki daje nam to, że przy odpowiednim naciśnięciu siły strzału piłka wchodzi.
Ależ niebywała interwencja! Pokazał cały swój kunszt.
No niestety tutaj nie do końca to zgrałem wszystko i bramkarz obronił, ale <laughs> no trudno, no taka jest FIFA właśnie.
Wybrali krótki wariant rożnego.
Zobaczmy, co tutaj nam się dalej dzieje. Oczywiście nie nagrywałem tego y, komentarza na żywo, ponieważ, no tak jak mówiłem, był to test mojej karty do przechwytywania wideo, y, gier w ogóle y, i, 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 i po prostu sobie grałem, y, a ponieważ, tak jak mówiłem, wyszło to fajnie, więc y, postanowiłem nagrać i dograć komentarz.
Gedson Fernandes. Błąd drużyny Rockets. Strata. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Brawo, świetnie teraz uniknął tego wejścia. Tracą teraz piłkę. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Górą do Lukasa.
Dobra, dobra obrona.
Ależ przechwyt, pięknie.
Wan-Bissaki to jest właśnie jeden z lepszych moich zakupów.
Chwilowo zażegnali niebezpieczeństwo, ale będzie rzut rożny.
Wan-Bissaka, obrońca prawy.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne.
Ale komputer tutaj zaczął cisnąć od, właściwie od trzydziestej minuty to już taka była nawałnica ze strony bota, znaczy komputera.
Luis Suarez. Suarez posyła piłkę w szesnastkę. Dobra interwencja obrony. Wysoko podeszli rywale, naciskają.
A ludzie tutaj, youtuberzy czy tam streamerzy mówią, grając Squad Battles, że to grają z botem, no bo taka jest prawda.
Origi. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Prostopadłe podanie.
Ładnie tutaj James strzelał i wykończenie główką po obronie bramkarza Werner, trzecia bramka, hat-trick.
Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Bramkarz ma dzisiaj z nim nie lada kłopot. Już trzeci raz umieścił piłkę w siatce. Doskonała gra tego piłkarza.
Tak jak komentarz Dariusza Szpakowskiego słyszycie, doskonała gra <laughs> Wernera.
Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę. Jestem pewien, że trener też ją sobie po meczu obejrzy. Bramkarz nie zachował się tutaj dobrze.
Bardzo ładnie się tu zachował.
Wypluł piłkę wprost pod nogi rywala. Na tym poziomie to się nie mogło skończyć dobrze.
I teraz zwróćcie uwagę, bo właśnie komputer od tego momentu zaczął tak e, cisnąć, że no miejscami to byłem w poważnych e, tarapatach.
trzy do zera to solidna zaliczka. Można już spokojnie myśleć o obronie wyniku.
Na szczęście udało się w pierwszej połowie uniknąć strat.
Hughes. Wolves teraz nacierają w stronę szesnastki rywali.
Ja oczywiście skróciłem troszkę, no bo nie było bramek, ale popatrzcie.
Shelvey. To był ważny odbiór.
Tak jak mówię, bardzo duży pressing, komputer narzuca i ciężko się było wydostać z własnej połowy. Oczywiście lepsi gracze, no, mający większą kontrolę nad padem, potrafią bardziej efektownie grać w ogóle w FIFA.
Lacazette. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się.
<laughs> Ale tak jak mówię, no
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
ja staram się rozwijać moje umiejętności.
Suarez.
Tak, Suarez, tak jak mówiłem, no miesza tu niesamowicie.
Will Hughes.
Na szczęście moi obrońcy yy, sprawiali się jeszcze w miarę yy, dobrze.
Tracą piłkę gracze Wolves. No, mocny pressing musi zrobić coś z piłką. Manu Trigueros. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Udało się, niestety tutaj spalony.
Świetny przegląd pola. Spalony trochę zbyt szybko ruszył do przodu.
Origi tutaj ładnie. Też nie jest to jakiś świetny, yy, świetna karta zawodnika, ale dobrze się spisuje, yy, uzupełniając jakby Wernera w ataku.
Wysoki pressing się opłacił. Will Hughes. No, może coś z tego będzie? Nie ma dośrodkowania. Dobra interwencja. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi.
Bardzo się cieszę właśnie z tego trafu z Wernera, bo naprawdę świetna karta jak na początek FIFA.
Will Hughes. Za mocne to podanie, piłka trafi do bramkarza.
Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół.
Tak jak mówiłem, skróciłem dość dużo, ponieważ no, nic tam się wiele nie działo, ale zobaczmy e, tutaj, e, zobaczycie sobie moją drużynę.
Jest trzy do zera. Zaczynamy.
E, tutaj no, bramki oczywiście trzy zero, strzały dwa na cztery dla mnie, posiadanie piłki pięćdziesiąt trzy procent, e, przejęcia, niestety przeciwnik miał osiem. E, no moja drużyna, możecie sobie tutaj zerknąć. Tak jak mówiłem, nie są to bardzo dobrzy zawodnicy. Jedyna bardzo dobre karty to tak jak tutaj po lewej stronie na obronie jest Andrew Robertson.
I zaczęli. Ruszyła druga połowa.
Bardzo dobra karta, nawet zastanawiałem się, czy jej nie sprzedać, bo wart jest sześćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy coinsów.
Na razie oglądaliśmy mecz, w którym to prowadzący zespół Rockets poczynał sobie lepiej.
Ale zostawiłem go, bo na początku zacząłem, w ogóle poszedłem we Francję, ale parę trafów właśnie, między innymi Werner i ten Robertson sprawiło, że zacząłem budować drużynę w Premiership i jak na razie mi to lepiej wyszło jak z Francji, bo nie miałem tam zbyt dobrych trafów,
Dobre, skuteczne podanie. No i kolejne jego dobre podanie. Trigueros. Suarez. Nieudane prostopadłe zagranie. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
dobrych kart, więc no
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
tutaj poszedłem w Premier League i jak na razie jestem
A i piłka poza boiskiem. Już myślałem, że jednak dokręci to w światło bramki.
Tak, potrafi z tego dystansu groźnie uderzyć, ale tym razem piłka go nie posłuchała.
zadowolony z tego wyboru. A tu zwróćcie uwagę, bo komputer ciśnie od samego początku drugiej połowy. Bardzo duży, duży pressing tutaj narzuca.
Szansa na dośrodkowanie. I będzie out. Luis Suarez.
Odbiory piłki mam ustawione na normalny odbiór piłki, a jednak pomimo tego, że nie stosuję, rzadko stosuję wślizgi, bardzo często moi piłkarze łapali żółte kartki i łapią, grając właśnie przeciwko e, komputerowi.
Dośrodkowanie do Luisa Suareza. Za linię obrony bardzo sprytnie. Za wcześnie ruszył do podania. Spalony.
W Squad Battles to y, takie ostrzejsze, przy ostrzejszym y, pressingu przeciwnika y, odbiór piłki czasem jest traktowany bardzo jak faul.
Stracili teraz piłkę. Manu Trigueros.
Właśnie tu jest jeden z moich obrońców już z żółtą kartką.
Czysto odebrał tę piłkę. Atak nie powiódł się. Zuma. Origi. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
No właśnie. Bardzo ostro komputer atakuje i nie jest za to przeważnie karany.
Luis Suarez.
Ale no, trzeba to przeżyć.
Lucas Moura ma piłkę. Trigueros. Suarez.
Suarez.
No, kto przejmie tę piłkę?
No, patrzcie się, no.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
No ciężko, ciężko nieraz przejść. Jeszcze tutaj nie miałem e, dobrze ustawionych podań prostopadłych i bardzo często te podania prostopadłe były prze, no, przejmowane przez komputer.
Drużyna Wolves coraz bliżej Pola karnego rywali. No i strata piłki.
Lepiej było, przynajmniej ja zauważyłem tak, że lepiej jest stosować zwykłe podania, ewentualnie podane podania stosowane takim lekką podniesioną piłką, bo wtedy
Timo Werner. Bez pardonu zatrzymał tę akcję, to może być żółta kartka. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
łatwiej te podania dochodzą, a prostopadłe no, bardzo często są wyłapywane.
No, zobaczymy, spróbuje szczęścia z tak daleka.
Spróbujemy tu strzelić z wolnego.
Czy pokusi się o strzał? Byłaby piękna bramka.
Werner bardzo dobrze wykonuje rzuty wolne, no niestety tutaj
Rzut wolny daleko od bramki, mocny strzał, ale jednak trochę niecelny.
rotacja piłki mi nie wyszła. A strzeliłem już, powiem wam, bardzo ładne dwa Wernerem rzuty wolne.
I szkoda, że zdecydował się
Ładnie w samo okienko strzelał. No akurat nie tutaj podczas filmiku, tutaj jakieś zmiany. Mam tu fajnego Tonaliego, którego zrobiłem z S B C, które wyszło. Nie było jakieś tam trudne, a warto go zrobić, bo on ma dobrą kartę i ta karta będzie upgrade'owana, więc no można, można tutaj na niego postawić, to już szczególnie jak ktoś idzie w ligę włoską, prawda? Jak widzicie, mój obrońca ma Smalling żółtą kartkę. Niestety za bardzo nie mam kogo wsadzić za niego. Już nie pamiętam, co ja tutaj zmieniłem. A nie, no. Na razie jest ok, więc zostawiamy.
akurat na taki wariant rozegrania tego
E, tylko pressing, tak. Pressing zwiększyłem. E, wiecie, grając przeciwko botowi dobrze jest ustawić ten pressing na dużym poziomie, ponieważ komputer e, bardzo często e, no, gubi się, e, ale, ale też jest to minus taki, że po przejęciu piłki, szczególnie jak ma e, dużą presję na rzuconą dla swoich
wolnego.
Peraso.
zawodników, to no, ciężko się jest obronić, bo moi obrońcy są wysoko ustawieni i przejęcie piłki jest no, problematyczne potem do obrony.
Zbliża się do pola karnego. To ryzykowne, może być groźnie. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać.
Właśnie to tutaj miało miejsce, bo zobaczycie zaraz, że
Świetny odbiór. No, skutecznie utrudniają rozegranie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
właśnie za chwilę, o, karny,
To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny.
którego też właściwie no, zwykły odbiór nacisnąłem, ale tu Suarez,
Rzut karny i sędzia sięga po kartkę.
Ale szczęśliwie tym...
I bramka z rzutu karnego.
e, pomimo tego, że bramkarz w dobrą stronę mi się rzucił, no niestety Suarez perfekcyjnie wykonał rzut karny.
Gol, chociaż naprawdę niewiele brakło, by to obronił. Bardzo ładnie rzucił się tam, gdzie leciała piłka, ale ta minęła go górą.
Zresztą komputer wykonuje te rzuty karne dość dobrze,
Brawa dla strzelca.
Wynik trzy jeden nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa.
szczególnie na tych wysokich poziomach, więc no, e, trzeba naprawdę e, mieć szczęście i trochę się postarać <laughs> podczas bronienia rzutów karnych, no i strzelenia też, bo tak jak widzieliście, też nie wykorzystałem karnego.
I obie drużyny dobrze o tym wiedzą. Trigueros. Suarez teraz z piłką.
Także jest trzy jeden.
Długą wymianą piłek chcą uśpić czujność rywala i poszukać szansy na bramkę kontaktową.
I zaczęły się schody coraz większe.
Niezwykle ważna interwencja obrońcy.
Tak, tu niewiele brakowało, strzeliłbym samobuja.
Będzie rzut rożny.
Kibice poczuli, że to może być wreszcie szansa na bramkę kontaktową.
Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Luis Suarez. Suarez posyła piłkę w szesnastkę.
Na razie jeszcze się bronię w miarę dobrze, ale patrzcie.
Dobrze, do przodu.
I Maguire właśnie dostaje żółtą kartkę.
Aj, ostre wejście. Sędzia powinien zareagować.
I to, co mówiłem, za faul w polu karnym dostałem karnego, ale Maguire nie dostał żółtej kartki, a tak by już wyleciał z boiska, byłoby łatwiej.
No bez dwóch zdań, to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
No ale takie jest fifowe życie. Czasem właśnie taki faul, który zasługuje na czerwoną kartkę, nie jest przez komputer interpretowany w ten sposób.
Timo Werner.
Dziwnie tak jest to.
Zespół Wolves oddaje inicjatywę.
No ale no starałem się, starałem, ale niestety no presja tu bardzo duża komputera była.
Stanowczo, ale w piłkę. Rozpoczynają kontratak. Russell. Cały czas biegnie z piłką. To może być bramka kontaktowa?
Rzut rożny.
Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Lukas rzut rożnego. Wysoki pressing się opłacił.
I zwróćcie uwagę,
To musi być gol!
João Felix
Gol! Zdobywają bramkę kontaktową.
pięknie, pięknie zamieszał.
Niesamowita historia. Jeszcze niedawno wyglądali tu na chłopców do bicia, a teraz proszę, odgryzają się i to skutecznie.
Prosty zwód w sumie, niestety nie odebrałem piłki i straciłem bramkę. Jest trzy dwa i zrobiło się nieciekawie.
Trezeguet.
Na szczęście końcówka meczu udało się przetrwać.
Werner.
No niestety wyjechałem.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
Lekki skrócik, ponieważ no tak jak yy, mówiłem, nie puszczałem wszystkiego, bo no jak nie było nic yy, ciekawego na boisku, nie działo się, no to zrobiłem taki, takie cięcie delikatne i koniec meczu.
Tracą piłkę gracze Wolves.
Jeszcze ostatnia akcja
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Zaldua.
i koniec meczu.
Minuty mijają. Zespół gospodarzy gor...
Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie, a to oznacza, że drużyna gości notuje cenną wygraną, na którą zasłużyła.
Werner zabiera piłeczkę do domu za hat-tricka.
Byli tylko troszkę skuteczniejsi, ale to wystarczyło do zwycięstwa. Na tym poziomie o wygranej często decydują najmniejsze detale.
Tak jak mówiłem, przeciwna drużyna była dość mocna. Lucas Moura, Luis Suarez, było paru zawodników takich, którzy potrafili zamieszać, więc no tu skróty bramek.
Werner! Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Zwróćcie uwagę na bramkę właśnie João Felixa.
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze...
Jak ładnie zrobił zwód.
Werner teraz ma piłkę.
Na razie moje bramki.
Okazja teraz przed nim. Gol, jest piłka w siatce, brawo!
I ten karny niewykorzystany. No, jeżeli piłka by szła bardziej w róg bramki, no to Buffon nie miałby szans, ale
Ależ niebywała interwencja.
Pokazał cały swój...
no nie zawsze to wychodzi tak, jak właśnie się widzieliście, bardziej prawego rogu była e, piłka wtedy umieszczona, ale no tak, tak strzelił Werner.
Prostopadłe podanie. Udana interwencja bramkarza, ale bramkarz ma dzisiaj z nim nie lada kłopot. Już trzeci raz umieścił piłkę w siatce. Suarez.
I tu karny.
Nieudane prostopadłe zagranie nie zagrozi bramce.
A nie, rzut wolny, przepraszam. Jeszcze rzut wolny.
A i piłka poza boiskiem.
Tu miałem trochę szczęścia, bo Suarez ładnie też strzelał.
Już myślałem, że jednak dokręci to w światło bramki.
Tak, potrafi z tego dystansu groźnie uderzyć, ale...
Timo Werner. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Tak, tu już te, ta moja rozpaczliwa obrona.
Rzut karny i sędzia sięga po kartkę.
Rzut karny.
Rzut karny i sędzia sięga po kartkę.
Ale szczęśliwie tym...
I bramka z rzutu karnego.
Tak, niewiele brakowało.
Gol, chociaż naprawdę niewiele brakło, by to obronił.
Eee, tutaj mój bramkarz by y, obronił ten rzut karny, no ale się nie udało jeszcze.
Bardzo
No bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Ach, niesamowite! Nie ma bramki.
fantastyczne zachowanie obrony.
I João Felix, zobaczcie.
Wysoki pressing się opłacił.
Pyk i bramka.
Gol! Zdobywają bramkę kontaktową. Niesamowite.
Moja drużyna, jak zauważyliście, nazywa się Lejce F C. <laughs> Tak jakoś mi się e, przy wyborze drużyny jeszcze w FIFA dwadzieścia i zostało tak już do FIFA dwadzieścia jeden. Niech będą Lejce. E, podania, tutaj mieliście statystyki.
pięćset czterdzieści końców zarobione, no nie jest to jakaś rewelacja. Przy wyniku pięć jeden, pięć zero dużo więcej tych końców by było i punktów. No ale cóż, no tak wyszło. Nie zawsze się wygrywa aż takim stosunkiem bramek i zobaczcie, punktów wyszło tysiąc czterysta. Przy można było dwa, dwa dwieście, dwa sto na poziomie klasa światowa właśnie zyskać, no ale e, trudno. Tak jak mówiłem, ciężki meczyk był. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.